Dzień dobry, kochani. Witajcie serdecznie w ostatnim vlogmasie. Halo, Maksiu. Dzień dobry.
Hello.
My do Was przychodzimy, oglądamy sobie właśnie filmik świąteczny we dwoje. No, korzystamy z tego ostatniego tygodnia i przychodzimy do Was akurat z paczuszką, bo przed chwilą u nas był kurier.
Tutaj jest.
Właśnie w trakcie oglądania naszego i przyniósł nam bombki. Domówiliśmy tych tutaj bombeczek takich o słodziutkich, ponieważ były w bardzo dobrej cenie teraz.
Słodziaki.
Słodziaki. No i stwierdziliśmy, że jeszcze troszeczkę tych bombek tu pozawieszamy.
No to ja je otwieram.
Do nich się można doczepić. Zaczekaj, poczekaj, kochanie. Do nich się można doczepić tylko do tego, zobaczcie, że one są gdzieś tam niepodoklejane. No ale za tą cenę, za którą teraz je kupiłam, to no zobaczcie, no to jest troszeczkę takie no nie halo. Ale za tą cenę naprawdę tak się ładnie prezentują, że już mniejsza o to. Będziemy je właśnie zaraz zawieszać, żeby jeszcze tą choinkę
Udekorować.
udekorować i żeby była jeszcze słodsza w te bombeczki, bo są naprawdę bardzo ładne. One normalnie kosztują 15 zł, a teraz chyba były po 7,90 albo 6,90, jakoś tak, za dwie, więc naprawdę się opłacało. O, tu nawet się urwało jeszcze. Widzicie? Ten. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Zaraz się okaże. O, wyszedł nawet ten bolczyk. Oby nie trzeba było go wklejać, bo nie wiem, gdzie mam klej. Ale to nic. Zobaczymy, zobaczymy. Tak jak mówię, no jakość, no,
Otwieram.
niedopracowane to wszystko jest, natomiast otwieraj.
Otwieram.
Natomiast za tą cenę promocyjną powiedzmy, że się opłacało.
Przykleiło się tutaj.
I mamy jeszcze 14 tych bombek. Tam są takie zszywki, wiesz? Metalowe, takie amelinium. Także się nie wsadź sobie w palucha. A ja, oglądając z Maxem bajkę, popijam herbatkę i spisuję sobie jeszcze listę zakupów, co trzeba dokupić w tym ostatnim tygodniu.
No ja mówię.
A wy napiszcie mi w komentarzach, czy już ogarnęliście wszystkie zakupy.
Bo ja nie mogę.
No, malutkie. Zaraz będziemy poprawiać. Włączymy sobie film, a oglądamy na HBO Go, na HBO?
Wybiorę.
Max, nie wiem, które mamy, świąteczną tajemnicę. Zapowiada się fajnie. My jesteśmy właśnie w drodze do Agi. Chodź tu, kochanie. Po co idziemy do Agi? Po co idziemy do Agi? Oddać torbę, tak?
Oddać torbę.
Bo Aga nas wyręczyła dzisiaj z U, na szczęście, i kupili nam trochę zakupów. Więc przyszliśmy oddać forsę i torbę. I idziemy się chwilę, kawałeczek przejść. Zobaczcie, jaka bida z nędzą bez śniegu. Strasznie smutno. Piszcie, czy u was coś jest, czy nie.
Ja jestem ciekawa i od razu będę Wam zazdrościć maksymalnie. Ale myślę, że na południu to na pewno jest sporo śniegu. No krajobraz wręcz jesienny. Przykucnęłam sobie tutaj na tle tej jesieni. <laughs> I pokażę Wam mój kożuszek, który kupiłam sobie ostatnio w łupach wyprzedażowych w sklepie stacjonarnym w H&M-ie, jak byliśmy z Jackiem na randce. Maksiu spał u Agi, to właśnie poszliśmy na kolację, no i później pojechaliśmy na jakieś tam drobne zakupy. Maksiu, zobacz, jakieś grzyby, psioczki. <laughs> I właśnie kupiłam sobie to futerko, ten kożuszek. Bardzo ładny i bardzo milutki. I nawet zobaczcie, założyłam dzisiaj czapkę na łeb, bo farbowałam włosy, przycinałam je. No i z tej racji właśnie postanowiłam założyć sobie czapkę, no bo też niedawno myłam je, suszyłam. Tutaj zobacz, takie psiaczki rosną. Ale mamy ostatni vlog, ale mamy ostatni vlogmas.
Dobrze ja?
Nie! Co? Maksiu, to jest ostatni vlogmas. Przed świętami. Ja będę dla Was jeszcze nagrywać prezenty, ale które otrzymamy od Mikołaja.
Strzelam to tarenty.
Prezent, który otrzymamy od Mikołaja, bo ja myślę, że coś chyba dostaniemy, co? Chodź tutaj. I tak stwierdziłam, że może teraz, skoro z Maksiem jesteśmy tutaj na dworzu, w tej pięknej scenerii jesiennej, powiemy jakieś miłe słowa na święta dla naszych widzów.
Nie.
<gasps> Słyszeliście? Nie, nie.
<laughs> Nie.
Słuchajcie, dziękujemy Wam serdecznie za oglądanie wszystkich vlogmasów, prawda? Dziękujemy, że
I tak to jest vlogmas. Tylko taki bardziej jesienny, świąteczny bardziej trochę.
trochę świąteczny, trochę jesienny. No ale chcielibyśmy Wam podziękować za oglądanie naszych wszystkich grudniowych odcinków.
No.
<laughs> Jeszcze nie! I życzyć Wam oczywiście wesołych i pięknych świąt. Słuchajcie, ja na pewno życzenia jeszcze widzom będę jak zwykle co roku wstawiać w społeczności w czasie odpowiednim na to. Natomiast sądzę, że już jest, skoro to ostatni vlogmas, to jest też odpowiedni czas na to, żeby Wam życzyć po prostu wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że przygotowania idą pełną parą, że macie w sobie ducha świąt, mimo tego, że może na zewnątrz nic na to nie wskazuje, ale słuchajcie, ja taki mam trochę dół z powodu tej pogody, ale sobie myślę, tak, 25.
Mają tutaj dużo drzew. 2 i 5. Aga. 2 i 5. 25.
Ale sobie myślę, że przecież to nie pogoda warunkuje święta, nie?
25 dom jest.
Więc słuchajcie, myślę, że trzeba się nastroić tutaj dobrze samemu, nie patrząc już na to, co jest na zewnątrz, bo nas pogoda rozczarowała, tylko na to, co jest wewnątrz, czyli w naszych domach. To wszystko, co razem możemy zrobić, co razem możemy przeżyć, z kim możemy przeżyć. I myślę, że naprawdę święta mają oczywiście największą szansę na to, żeby być bardzo udane. Tak jak mówię, mimo tej rozczarowującej aury na zewnątrz.
Liście.
Także od nas wszystkich wszystkiego dobrego. Jak tu już jestem
Liście spalone?
i mogę do Was face to face pogadać, to skorzystam z okazji.
To spalony liść. Po prostu.
Tak? Mimo że jesienią To najgorętsze zimowe życzenia lecą dla Was od nas.
Właśnie.
Wiem, że na pewno dostaniemy również od Was moc życzeń, także serdecznie Wam dziękujemy. Co roku zawsze się to powtarza, za wszystkie serdeczności. Dziękujemy i również przysyłamy Wam je od nas, tak? <laughs> I Maksiu przysyła całuski. Jeszcze się z Wami nie żegnam, jeszcze Wam coś fajnego pokażę, bo jutro ma przyjść. Natomiast, tak jak mówię, wykorzystałam to, że mówię do Was tak o face to face i że tu jest dobre światło po prostu. Nie wygląda może najlepiej, natomiast nieważne, mam dobre światło w ciągu takiego dosyć dzisiaj jasnego dnia, bo ostatnio nawet, wiecie co, jak się obudziliśmy koło 8, to się zastanawiałam, czy jest dopiero 6, czy która, bo było tak ciemno, tak szaro i takie 2 dni były pod rząd, że dzisiaj jest całkiem, całkiem nieźle.
Wyrywam trawę. Wyrywam tutaj trawę.
Maksio szaleje, świruje, trawę butem wyrywasz u... Co ty, nie rób tego! Także my idziemy się chwilę przejść i wracamy do domu, a do Was odzywam się już w dalszej części filmiku, pewnie z drugiej strony kamery, bo chcę Wam pokazać coś ciekawego.
W domu.
Mam nadzieję, że przyjdzie. A zamówiłam sobie coś. Wow. Mówiłam, że z H&M-u. Nie powiedziałam Wam, ile kosztował. Była to ostatnia sztuka z jakiegoś zwrotu internetowego i kosztował 169 zł, więc uważam, że całkiem dobrze.
Wyrywam trawę. Wyrywam tutaj trawę.
Wyrywaj trawę dalej, idziemy się przejść. A my słyszymy się już dla Was za chwileczkę. Moi drodzy, przyszła do mnie paczka z Sinsay i chcę Wam pokazać naprawdę bardzo fajne leginsy. Skopiujcie sobie tutaj, nie wiem, ten numer. Są naprawdę świetne, bardzo, bardzo wygodne i XL są długie, mają długie nogawki, więc są idealne na mnie. I zamówiłam sobie właśnie jeszcze, mam dwie pary już, zamówiłam sobie kolejne pary, dwie czarne i tym razem jeszcze brązowe. Bardzo ładny odcień brązowego. Naprawdę zapamiętajcie te numerki, a jak coś, to Wam mogę jeszcze podlinkować. Są świetne, wygodne, bardzo przyjemne dla skóry, bawełniane. I zamówiłam coś takiego jeszcze dziwnego. Jest to, było w ogóle to bardzo tanie, kosztowało chyba 13 zł. I są to takie przykrywki na patelnię, aby nie pryskało. Odejdź, Maksiu, zaraz zrobimy wielkie wyjście i teraz Wam coś pokażę. I tam za stół, tam, nie, nie, z tej strony. Tylko powoli. Pokażę Wam buty, które do mnie przyszły. To są takie moje buty. Taka fanaberia kolorystyczna. Stop, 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 stop. Bo krzywisz, krzywisz. Już? Jesteś gotowy? Jesteście gotowi? Uwaga. Dam, da, da, dam. <laughs> Jak Wam się podobają najbrzydsze buty świata?
Nie, a mi się podobają, wiesz? Są takie bardziej świąteczne i bardziej są takie gwiazdkowe.
<laughs> Słuchaj, co ty masz na ręce?
Rękawiczkę.
Do peelingu. <laughs> <laughs> Co ty masz na nogach?
<laughs> Buty.
Ale jakie?
Mamy.
Mamy. Właśnie nam przyszły i Maksio testuje. Są to, jak widzicie, moonbootsy. Ja mam w kolorze czarnym i kaki w domu. Bardzo je lubię. To są buty...
No, te pasują na mnie.
Tak, to są takie buty
Oni nie na mnie pasują.
<laughs> to są takie buty idealne na szybko, na zimno.
Buty.
Także uwielbiam, uwielbiam te buty. Mam jeszcze takie śniegowce dosyć duże, takie bumbokowate z Moschino, ale one nie są takie wygodne. Te są naprawdę wygodne. No i są, ten złoto naprawdę mnie miło zaskoczyło, bo to złoto jest piękne, prawda? Naprawdę jest piękne.
A myślała, że będzie brzydkie.
Myślałam, że będzie brzydkie. I Maksio stanął tak w lusterku i mówi, patrz, te buty złote pasują do...
Dinozaura.
<laughs> Pizza mała. Także, o, nie pasują, nie pasują, nie pasują. Nie, teraz srebro do złota też pasuje. Więc takie buty przyszły do mnie właśnie i zamówiłam je w ogóle, one chyba szły z Czech, bo w Polsce nie były dostępne.
One mają szare.
Były takie glitterowe, bardzo brokatowe, ale już to dla mnie przesada. A to złoto jest takie szlachetne, to nie jest takie złoto, wiecie, błyszczy się jak nie powiem co komu. Natomiast jest to takie szlachetne złoto, takie bardzo, bardzo eleganckie.
Przecież do tego ten szalik, co to jest.
Do czego pasuje?
Ten ten szalik.
Szalik? Tak, szalik, no nie pokazywałam Wam też szalika, przymierzałam sobie właśnie z tym moim futerkiem. Szalik zamówiłam sobie z Reserved i ten szalik ma w składzie i alpakę, i wełnę, i no, elastanu troszeczkę, sporo ma różnych tam, że tak powiem, składników, trochę poliestru, ale jest taki, zobaczcie, o, obłażący tą alpaką, tą wełną, natomiast jest ciepły i myślę, że trzeba go wyprać. Duży, aczkolwiek o, będzie obłaził, dopóki chyba go nie wypiorę. Nie wiem, czy też mu nie zrobię krzywdy. Zobaczę, jak tu go wyprać, czy go wysuszyć, jak to tam jest napisane na tej metce. W każdym razie jest naprawdę cieplutki, milutki, tylko że bardzo obłażący. Także, Maksiu, już nie chodzimy, bo mi połamiesz te buty w końcu.
Kocham te buty.
Kochasz te buty. To jest jakiś model konkretny?
Czasem ci nimi się chodzi po domu.
Maksiu, jakbyś tak łupnął w tych butach, to by było istne, to by było istne nieszczęście. Chyba byś sobie wybił wszystkie zęby. Zaraz, zaraz niedługo będą ci same wypadać. Nie potrzeba ci wybić ich.
<laughs>
<laughs> Ale są naprawdę bardzo, bardzo ładne. I ten kolor mnie, powiem Wam, pozytywnie zaskoczył. Wysłałam właśnie zdjęcie mojemu mężowi. Oj, nie przewróć się, synu.
Jak mu się podobają, żeby mi doradził. Wiecie, zawsze można oddać. Teraz te zwroty są darmowe, bardzo proste. Można w paczkomacie oddać paczkę na koszt firmy, więc to jest bardzo fajne, czemu by nie spróbować takich oto butów. My byliśmy dzisiaj na zakupach rano przed siłownią.
Są milutkie, prawda?
Tak, i zostało nam naprawdę tylko warzywka do kupienia, więc święta już bardzo, bardzo blisko.
Blisko.
Już zostało, Maksiu, jak to nagrywamy, ile dni? 4 dni. Wy to oglądacie 2 dni przed świętami, natomiast 4 dni już, tak, nie machaj tak, bo tak nie widać dobrze.
Słuchajcie.
4 dni już tylko zostały. My idziemy teraz do babci ubierać, więc nagramy Wam na zakończenie jeszcze taką przebitkę z ubierania choinki, prawda?
Choinka. No i też babcia chyba będzie nagrywać.
Babcia już nagrywać. <laughs> Nagramy Wam tą przebitkę z ubierania choinki.
I też babcie też.
Babcie też? Jak będzie chciała, jak nie będzie chciała, to nie. I tym się pożegnamy z Wami, więc nie wiem, czy będę coś jeszcze mówić, czy nie, czy to tylko będzie z muzyczką ubieranie.
No, będziemy mówić coś tam.
Myślę, że z muzyczką. Także moi drodzy, my się z Wami będziemy żegnać w tym vlogu.
No tak.
Dziękujemy Wam jeszcze raz za vlogmas, za te vlogi do świąt i po świętach również jeszcze na pewno do nowego roku przynajmniej 2 odcinki będą. Więc trzymajcie się, możecie pisać w komentarzach, jak Wam się podobają najbrzydsze buty świata.
Nie, to są, ale ogólnie ładne, prawda? Takie ładne.
Słucham?
Takie ładne, prawda?
No one nie są ogólnie jakieś super ładne.
Są ładne, prawda? Tutaj są klepce.
<laughs> Przylepce.
<laughs> Bo na nimi chodzi po ścianie. <laughs>
<laughs> Ja nie mogę. Maksiu, bateria mi pada.
Bo na nimi chodzi po ścianie.
Nie, przykłada mi do ściany buta.
<laughs>
Synu, to jest czysta ściana, halo. Oderwij tego buci.
No ona i tak, ona idzie tak po ścianie.
Synu, bierz tego buciora najpierw na podłodze, teraz na ścianę. No zwariowałeś?
Ona idzie po niej po ścianie.
Chodź tutaj, chodź tutaj już ty. Byle co zje, byle co godo. <laughs> Dobra, moi drodzy, miłych przygotowań do świąt. Widzimy się po świętach. Trzymajcie się. <laughs> Oczywiście zostańcie na przebitkach. <laughs> Półka <laughs> za półka. Maksa mi się podobają. Muszę zostawić, no niestety. Niestety, niestety.